Nie ukrywam, że naprawa wyszła bardzo dobrze. Świece podregulowane, wyczyszczone. Motorek pracuje równiutko. Aż miło. dwadzieścia pięć lat, a on chodzi jak rakieta. Równiutko, cichutko. Nie ma jak Honda C B pięćset. Jednak Honda to Honda. Naprawdę. Skromny przebieg od zakupu, bo tylko sto sześćdziesiąt dziewięć, ale liczba sześćdziesiąt dziewięć jest ciekawa. Ach, chodzi na te obrociki. Dobrze, że go kupiłem, naprawdę. Frajda niesamowita. Troszkę sobie pojeździłem tu i ówdzie. Odświeżyłem moje szlaki. Bez zarzutu. Aż miło.